Próby rozwiązania tego problemu. Jak zaplanować wyjście z pozycji? My możemy sobie zaplanować, wręcz musimy zaplanować, jak mniej więcej będziemy wychodzić z pozycji, ale nie dlatego, że ktoś nas przestraszy, coś się wydarzy, chociaż tak różnie może być, ale dlatego, że się skończy nasza droga, że tu będzie znak, który będzie mówił, koniec drogi, tylko no nie określiłeś sobie tej drogi. No to nie wiesz, gdzie jedziesz, nie wiesz, jak ta droga się będzie rozwijać. No nie wiesz, będziesz wymyślał sobie, że o, przejechałeś 500 kilometrów, to tu musi się skończyć moja jazda. A niby dlaczego tu? Chcę przez to powiedzieć, że opieranie się w kupowaniu i w sprzedaży na poziomach wsparcia i oporu niewiele nam pomoże. To będzie zgadywanie. To będzie po prostu zgadywanie, że my trafimy na jakiś poziom wsparcia, może się odbić i będzie rosło, a potem zgadywanie, to może już teraz zamknę tą pozycję longa i zarobię, a potem to poleci kilkakrotnie dalej, na przykład w pipsach i będziemy żałować. I powtórzymy jeszcze raz, a kolejnym razem odbije się, ale tylko króciutko, a my będziemy trzymać, trzymać, bo poprzednio się odbiło i tak daleko poleciało. Czego nam brakuje? Zrozumienia trendów. Zrozumienia trendów, ale nie kresek na wykresie, nie żadnych kanałów, nie żadnych tam średnich. Trendy oparte na rzeczywistych notowaniach, na cenie, na kursie walutowym, wynikają z zachowania inwestorów. Cena jest żywa. To jest wynik, jak uderzysz dłonią w stół i to mocno, złamiesz sobie dłoń, to czego to jest wynik? Stołu czy to twojego działania? Określenie, jaki mamy trend, pieruńsko trudne. Każdy patrzy na wykres i może sobie powiedzieć o tym trendzie, jak mu się podoba. Dosłownie jak mu się podoba. Przejdę teraz na wykres. Patrzymy tutaj i jaki mamy trend. No, wszyscy jak siedzimy, to część powie wzrostowy, część powie spadkowy i różne, różne sytuacje. To akurat teraz mamy taką dosyć oczywistą sytuację, więc nie byłby to większy problem. I teraz to, co powiedziałem na samym początku, czy balibyście się otworzyć pozycję, gdybyście nie widzieli wykresu, a tylko kolega wasz powiedział, słuchaj, trend spadkowy się kończy, jest na wsparciu. Czy otworzylibyście długą pozycję? Wątpię, bo byście nie wierzyli temu człowiekowi, czy on dobrze odczytał. A po drugie, czy on rozumie trendy tak samo, jak ja rozumiem. Dlatego to, co jest dla nas istotne, my musimy mieć jakiś sposób, żeby najpierw zrozumieć, co to jest trend. Co to jest trend? Nie kreska trendu, jakaś linia trendu, tylko co to za zjawisko trendu. TX4 rozwiązuje ten problem. Dobrze.
I teraz zrozumienie wsparcia i oporów. Jeżeli nie rozumiemy trendów, to niczego nie rozumiemy. Wszystko zależy od trendu. Wsparcia i opory zależą od trendu, bo wsparcia i opory to jest zjawisko wytworzenia się źródła popytu, czyli jeżeli jest wsparcie, wracam do tej kreski wsparcia, tworzy się jakieś wsparcie. Pytanie jest, dlaczego ta kreska pozioma jest wsparciem? No bo po prawej stronie jest okrągła liczba. 1, 0. A co to ma wspólnego ze wsparciem? Wsparcie, support, czyli coś się wspiera na tym. Jakbyśmy tak sobie chcieli zobrazować sobie te poziomy, to możemy, taki budynek wielopiętrowy jest świetnym rozwiązaniem, świetnym przykładem. Podłoga jest wsparciem, a sufit jest oporem i piłka sobie skacze, odbija się od podłogi, leci do sufitu i tak dalej, i tak dalej. A droga tej piłki jest właśnie tym, o co nam chodzi. I jak rzucasz piłkę i mówisz, dobra, jak piłka jest na podłodze, to otwieram pozycję, a zamykam, jak zbliża się do sufitu. To takie banalnie proste. Ale jakbym nie rozumiał, jaką drogą przebiega ta piłka, gdybym nie rozumiał, że jak piłka spadnie na podłogę, taka gumowa, napompowana i się odbije do góry, poleci do sufitu, to bym w ogóle nie zakładał, żeby tam pozycję zamknąć długą, bo skąd miałbym to wiedzieć? Opór jest górną linią. I teraz skąd się bierze wsparcie? No, wsparcie jest tworzone przez początek trendu wzrostowego. Przez początek. A skąd się bierze trend wzrostowy? Trend wzrostowy buduje przewaga popytu nad podażą. Żeby rosło, to chętnych do kupowania musi być więcej niż sprzedających. Problem polega na tym, że popyt popytowi nierówny. Punkt zmiany trendu. Tu punkt zmiany jest źródłem wsparcia. To wsparcie ma ogromne znaczenie. To, czy to wsparcie jest mocne, czy nie, zależy od trendu, który tu spadał i od trendu, który tu rósł, ale nie od kierunku, od jego charakteru, od jego konstrukcji, od tego, jacy inwestorzy tutaj działali. A po drugie, wsparcie, to czy ono jest mocne, czy nie, zależy od trendu, który będzie się zbliżał do tego. To jest trochę tak jak z ogrodzeniem i naszą bramą wjazdową na posesję. Jak ktoś będzie chciał staranować tak barkiem, się rozpędzi, to może się połamać. A jeżeli ktoś jedzie, powiedzmy, autem, to przemknie i może nawet mu się tam nic nie porysować na masce auta, a brama będzie zniszczona. Ta sama brama i to samo zachowanie, tylko ten obiekt, który uderza w bramę, ma inne znaczenie. Czyli jeżeli to jest trend akcji, a to wsparcie jest wynikiem rozpoczęcia korekty, to ta akcja przemknie po prostu jak przez masło. Jeżeli gdzieś po drodze jest kolejne jakieś wsparcie, a to ciągle jest akcja, to ta akcja sobie przemknie dalej i będzie spadać, aż trafi na coś, co będzie totalną blokadą. A totalna blokada będzie w trendzie akcji wzrostowym. To one mają siłę sprawczą blokowania akcji spadkowych. Ale jeżeli tu spada zwykły trend konsolidujący, to się odbije od tego i dalej nie spadnie. Nie będę tego dalej rozwijać, bo ta wiedza, ona jest dostępna tylko w szkoleniach. Nigdy nie będzie dostępna publicznie tak sobie. Wartość tej wiedzy jest ogromna. Dlatego pilnuję tego jak oka w głowie. No musicie zrozumieć moje podejście. To jest 30 lat mojej pracy i ogromnej ilości godzin poświęconej tym elementom. A wy możecie zbierać to doświadczenie i wiedzę na ten temat na zajęciach, na warsztatach, szkoleniach, gdziekolwiek, tam gdzie będą coś takiego organizować. Już w styczniu, prawdopodobnie w styczniu, będzie kolejna edycja takiego projektu jak budowa najlepszej strategii handlu w bardzo prostej wersji z tymi wszystkimi elementami i wieloma innymi ciekawymi rozwiązaniami. I teraz wracam bo jakoś muszę podpowiedzieć tej osobie, jak sobie radzić, bo ta osoba zasługuje na to chociażby dlatego, że przegląda ten materiał, który tam wrzucam na YouTube'a i korzysta z tego. Więc wracam do tego problemu, kiedy otwiera pozycję osoba ta na wsparciu, pozycję długą, a po lewej stronie ma kilka oporów związanych tam z tymi cieniami. Gdzie zamknąć? Musisz wiedzieć, co to za trend i musisz wiedzieć, co to za opory. Wtedy będziesz wiedzieć, gdzie zamknąć. Bo inaczej będziesz stawiać kreski byle gdzie i to jest analiza techniczna. A analiza ceny, analiza TX4 to nie jest analiza techniczna. To jest trochę tak jak z uprawą roślin. Powiedzmy taki młody rolnik po szkole, który nie miał do czynienia z uprawą czegokolwiek na ziemi, tylko dostał spadek, no dobra, wysłali go do szkoły, żeby ziemia nie przepadła, przejmuje grunt i zaczyna się bawić w rolnictwo, a sąsiad tak na niego patrzy, co on tam robi. Wziął książki, mądre, czyta i sąsiad pyta, gdzie jedziesz z tym ciągnikiem? No, jadę siać. Ale co chcesz siać? No to, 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 to. Teraz? No w książce mam napisane. Człowieku, wracaj, teraz się nie sieje. Dlaczego? No bo grunt nie jest przygotowany, no bo nie ma odpowiedniej temperatury i wiele, wiele takich innych rzeczy. Rolnik z dużym doświadczeniem to nie działa na zasadzie takich opisów sztywnych, kiedy co ma robić. On działa na zasadzie rozumienia procesów, jakie zachodzą w gruncie, w roślinie, która tam ma być rzucona, jak dojrzewa. Dzisiaj mówiłem o przykładzie kiedy zbiera się winogrona? Dokładnie, przykładowo 30 sierpnia się zbiera, tak? Już, pach. No mniej więcej może to być sierpień, wrzesień. Zbiera się wtedy, kiedy winogrona są gotowe do tego, że proces dojrzewania odbył się już. Dlaczego te przykłady o nich mówię? Bo tu jest właśnie ta wiedza. Ludzie, którzy się uczą, biorą sobie taką mądrą książkę z analizy technicznej i mówią, o dobra, tu się musi skończyć, bo tu jest kreska. Guzik się będzie kończyć. Jak rozumiemy proces, jak się tworzy cena, to powiemy, tu się nie skończy, to po prostu poleci tam. Albo tam jest 50 różnych wsparć. No i co z tego? Jak jedziesz drogą, to na drodze są oznakowania, są drogi i tam dokładnie jest napisane, za 100 metrów skręć w prawo, tak mówi ci nawigacja. To skręć. Zrozumienie warunków handlu lub też inwestowania. Zrozumienie warunków, czyli bierzemy tego świeżaka rolnika i patrzymy na co on robi. Ziemia piaszczysta, piątej, szóstej klasy, a on sieje zboże albo cokolwiek tam sadzi. No, ziemniaki może posadzić na takim gruncie. Czego nie powinien siać? No coś, co nie będzie tam rosło, nie będzie miał, no zasieje i pewnie jak zasieje, powiedzmy, tonę jakiegoś zboża, to być może taką tonę zbierze, zamiast zebrać w plonach wielokrotnie więcej. Rozumiemy to? Jeżeli my rozumiemy warunki, w jakich tworzymy transakcję, wtedy dobrze przygotujemy grunt, czyli dobrze rozpoznamy, jaki jest komfort, kiedy jedziemy do babci na drugi koniec Polski i przygotowaliśmy sobie trasę. Wiemy, kiedy będziemy jechać, gdzie są zjazdy, gdzie odpocząć. Ach, pół biedy, to jest proste. Umówiliśmy się na rozmowę o pracę w innym mieście. Pierwszy raz tam jedziemy. To siadasz i śledzisz trasę i tak dalej. Możesz mieć nawigację w telefonie, ale zakładasz tak, a jak mi telefon wysiądzie, to jak tam dojadę? Przynajmniej rozpoznaj wcześniej plan, jak to wygląda, co to za teren, gdzie skręcić, gdzie dojechać, kogo zapytać. Przygotuj się, bo potem jak dojedziesz, to powiesz sobie, kurde, jestem znawca, guzik jesteś znawca, farta miałeś. I tak jest w handlu. Otwieramy pozycję długą, dlatego, bo rozumiemy, co się będzie tworzyło, a nie dlatego, że cena jest na poziomie wsparcia, bo to jest nieporozumienie. Nie otwieramy pozycji krótkiej, bo są opory i będzie spadać. Ale jak będzie spadać? A może tylko trochę spadnie i poleci do góry. A może spadnie tu, a ty zamkniesz tutaj. Jak nie wiesz, jak będzie spadać, jakim trendem będzie spadać, to nie jesteś w stanie zarządzać pozycją. A od zarządzania zależy zysk. Te badania brokerów wyraźnie mówią, że to, że ludzie otwierają dobrze pozycję, to jest fakt. Ale tracą dlatego, że nie zarządzają pozycją. Bardzo często widzę to u moich uczniów. Jednych z pierwszych to widziałem, to tak jakbym książkę czytał. Człowiek otwiera idealnie pozycję. No bo co to za... Zobaczył, jaki jest sygnał, zobaczył, gdzie trzeba otworzyć, otworzył i pytanie moje było takie, dlaczego nie zamknąłeś tej długiej pozycji?
No bo myślałem, że jeszcze będzie rosło. Chcieństwo. Ale o czym się uczyłeś? Czego cię nauczyłem? Że otwierasz dlatego, że będzie taki i taki trend. No tak. Skończył się? No skończył się. To dlaczego trzymasz tą pozycję? No bo myślałem, że będzie rosło. I koło się zamyka. Rozumiecie? Jedziesz do tego kumpla i jedziesz eską i jest zjazd, pisze tablica, do mojego kumpla. Albo może jeszcze nie tu i dalej jedziesz. Robisz tak? Jedziesz do Łodzi i jest zjazd z autostrady za 2 do Łodzi. Nie, to może nie tutaj. No to gdzie? Następny zjazd. Nie, może jeszcze nie. To może powinienem był wcześniej zjechać, tak? No się przygotuj do tego. To jest moja odpowiedź na ten problem. Jak my zaczynamy tworzyć sobie zasady handlu, to musimy zrozumieć, jak przebiega tworzenie transakcji. To jest przedmiot naszej transakcji. Jak prowadzisz biuro nieruchomości, to co jest przedmiotem twojej działalności? No transakcje handlowe, sprzedajesz usługę wypoczynku. No po prostu, przecież to jest takie proste. I musisz tym zarządzić, żeby dobrze sprzedać, dobrą kasę wziąć i żeby nie mieć jeszcze problemów z odszkodowaniami. Jak produkujesz przedmiot, cegłę, to wiesz, jak proces wygląda, wiesz, co trzeba zrobić, żeby cegłę wyprodukować. Wiesz, kiedy trzeba wyjąć z pieca. No bo taki proces zachodzi wypalania cegły, tak? A co? Transakcja handlowa to co to jest? Fikcja z Marsa? To jest transakcja handlowa na rynku finansowym, gdzie wiemy, kiedy zacząć krótką pozycję, dlatego że wiemy, że to są warunki wypalania naszej transakcji handlowej. No kurde, wiemy, jak długo ona ma trwać i wiemy, kiedy skończyć, wiemy, kiedy zacząć. Proste. Dopiero tutaj były podpowiedzi procedury. Owszem, my procedury powinniśmy użyć, ale dopiero wtedy, kiedy rozumiemy, w jakich warunkach powinniśmy handlować. To tyle, jeżeli chodzi o to wyjaśnienie tego problemu. No, jeżeli to za mało, no to zapraszam w odpowiednie miejsce na warsztaty, na szkolenia. To jest tyle, co mogę powiedzieć. Bo gdybym się zaczął zagłębiać w szczegóły, to musiałbym tu siedzieć przynajmniej tydzień czasu, żeby wyjaśnić wszystkie rzeczy z tym związane.